Szlachetne słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czwarta niedziela wielkanocna to Niedziela Dobrego Pasterza, a w niej słyszymy słowa: moje owce słuchają mojego głosu, znam je, pójdą one za mną. Współczesny świat potrzebuje pasterzy swojego powołania. I bracie, siostro, zarówno kieruję te słowa do siebie, jak i do ciebie. Bądź pasterzem swojego powołania. Jesteś mężem, zatroszcz się o żonę. Jesteś żoną, zatroszcz się o męża. Jesteś ojcem, zatroszcz się o dzieci. Jesteś pracodawcą, zatroszcz się o pracowników. Jesteś kapłanem, proboszczem, zatroszcz się o wspólnotę parafialną. Jesteś, no i tu wielokropek, bo nie jestem w stanie wymienić chyba wszystkich stanów, ale to, kim ja i ty jesteśmy, dzisiaj jest dla nas zaproszeniem, byśmy umieli skierować nasz głos, naszą troskę, nasze zaangażowanie w stronę tych, którzy są nam powierzeni. A jednocześnie wszyscy jako wspólnota wierzących starajmy się być pasterzami tejże wspólnoty. Troszczmy się o wspólnoty parafialne, w których jesteśmy. I tu nie chodzi o ten wymiar ekonomiczny, ale przede wszystkim o ten wymiar duchowy. Bądźmy razem. Wydawać życie za te najsłabsze owce. Pasterz ma być przeniknięty zapachem owiec. Te słowa wypowiedział kiedyś świętej pamięci już dzisiaj papież Franciszek. Niech to zaproszenie będzie dla nas właśnie takim wezwaniem, byśmy byli pasterzami naszego powołania. Szczęść Boże.